Z nami kolejna uczestniczka, Ewelina Osowska z Polski oczywiście. Drugi raz jest pani na konkursie Ady Sari. I na jak wrażenia po tym okresie? Jaka jest, czy są jakieś różnice, czy czegoś się pani nauczyła po tym pierwszym razie? Już pani teraz wie, że trzeba na to zwracać uwagę?
Tak, zgadza się. Ja jestem drugi raz. Dwa lata temu miałam przyjemność otrzymać tutaj nagrodę specjalną, um, ale nie byłam w finale, więc pomyślałam, że, że może warto wrócić i spróbować jeszcze swoich sił. Um, co się zmieniło? W moim życiu zawodowym zmieniło się bardzo dużo po konkursie.
Mhm.
Um, no, zaczęłam śpiewać, dostałam kontrakt w niemieckim teatrze, więc gdzieś tam ta moja praca cały czas idzie do przodu i ewoluuje, z czego jestem bardzo zadowolona. Um, Konkurs Ady Sari zarówno dwa lata temu, jak i teraz jest znakomicie zorganizowany.
Mhm.
To jest naprawdę jeden z niewielu konkursów, który daje taki komfort tego, chociażby, że mamy zorganizowane wyżywienie.
Mhm.
Nie ma tego na konkursach na świecie, naprawdę, a to jest bardzo, no tak bardzo pomaga w organizacji, zorganizowaniu sobie dnia, także no, ten konkurs jest naprawdę super i bardzo miło tu wrócić.
Mhm. Mhm. Ciekawi mnie, czy fakt, że dostała pani nagrodę wtedy i wraca pani właśnie troszkę do znanego miejsca już, troszkę do znanego jury, bo część jurorów jest taka sama, jak była dwa lata temu, to czy to daje pani pewien komfort, więcej luzu, że już to pani zna, już pani wie, czego oczekiwać, czy też raczej czuje się pani trochę no, taka zdeterminowana, żeby udowodnić, że zasługuje pani dalej na nagrody?
Mhm. Mhm. Mhm, mhm. Wolałabym nie mówić o tym, że chciałabym coś udowodnić, natomiast e, nie jest to tak, że, że, że daje to jakiś taki, przynajmniej mi taki komfort, czy właśnie poczucie luzu.
Mhm. Mhm.
Jest to raczej um, taka mobilizacja, że, że no wraca się w to samo miejsce. Ostatnio otrzymało się taką nagrodę, więc wypadałoby chociażby nie wypaść gorzej niż dwa lata temu.
Mhm. Co pani śpiewała w pierwszym etapie teraz?
Um, Śpiewałam taką nieznaną arię z opery Don Bucefalo, D'inneffabile Contento, to jest aria Rozy z trzeciego aktu tejże opery. Um, I do tego śpiewałam arię Królowej Nocy z pierwszego aktu Czarodziejskiego Fletu.
No to też ciekawe, bo takie zestawienie bardzo znanego utworu, jednego z najbardziej znanych i utworu, który właśnie, tak jak pani powiedziała, jest troszkę mniej znany.
Mhm.
Co pani woli śpiewać właściwie? Czy właśnie woli pani takie utwory, które publiczność kocha, na które publiczność oczekuje, czy też właśnie raczej szukać jakiejś takiej własnej ścieżki, jakichś takich utworów, które może nie są tak odkryte, ale dla pani mają znaczenie?
Um, trudne pytanie, szczerze mówiąc, um, ponieważ wiadomo, że bardzo lubimy um, wykonywać utwory znane, y, lubimy, jak publiczność na nie reaguje, a Królowa Nocy to jest taka partia, na którą no każdy, każdy zna tę arię i każdy w operze czeka na, na Królową Nocy.
Mhm. Mhm.
Natomiast ja mam taki ogromny sentyment do tej arii, którą dzisiaj wykonywałam też, arii Rozy, ponieważ um, zaraz po konkursie Ady Sari dwa lata temu ja dostałam rolę w Operze Gdańskiej i właśnie wykonywałam tę partię.
Mhm.
Miałam przyjemność współpracować wtedy z no, znakomitymi artystami.
z Polski i z zagranicy, więc um, warto, warto szukać takich nowych rzeczy, bo naprawdę jest wiele, wiele pięknych oper, wiele, wiele pięknych utworów, które nie są tak często wykonywane.
Oczywiście tutaj spotykają się w czasie tego konkursu różne epoki i troszkę też jury sprawdza umiejętność elastyczności i znajdowania się w różnych konwencjach. Właśnie i Mozart, ale też Vivaldi tutaj jest w pani repertuarze, Bernstein, Paweł Mykietyn z tych współczesnych kompozytorów. Czy ma pani jakiś ulubiony okres w rozwoju muzyki klasycznej, w rozwoju śpiewu klasycznego, który pani najbardziej lubi i słuchać, i wykonywać?
Mhm. Wydaje mi się, że najbliższy y, mojemu sercu, ale też wydaje mi się, że najlepiej sprawdza się y, mój głos, moje predyspozycje głosowe w, w muzyce klasycznej, y, również barokowej.
Mhm.
Przekonałam się do tego w tym roku. Um, Dlaczego? Ponieważ no, jest to bardzo, y, bardzo koloraturowe z reguły śpiewanie i takie wymagające precyzji, a ja bardzo to sobie cenię i, no i lubię taki repertuar wykonywać, więc klasycyzm jak najbardziej.
Mhm. Mhm. A tutaj też dużo utworów po niemiecku. Który język jest dla pani taki najbliższy w śpiewaniu?
Chyba niemiecki. Chyba wiadomo, że jest bardzo trudny. Ja się wciąż uczę, żeby było to perfekcyjne, ponieważ um, praca w niemieckim teatrze no, zobowiązuje mnie do tego, żebym e, robiła to jak najlepiej e, i bardzo się staram i też lubię, lubię bardzo śpiewać w tym języku.
Mhm.
Jest wygodny.
Bardzo dziękujemy i życzymy, żeby pani zdobyła jeszcze większe nagrody niż dwa lata temu.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.